W tym odcinku zobaczysz, jak wykorzystać ją ponownie, jakkolwiek to brzmi. Zalewa po ostrej papryce, octowa. Wykorzystam ją ponownie. Została Ci woda po marynowanej papryce? Nie wylewaj jej. Zamarynuj w niej jajka. Można ją ponownie wykorzystać. Tu mam też wykorzystaną wodę po zalewę po korniszonach. Też tak można zrobić. Ostra papryczka, bardzo ostra. Dwie papryczki zostały. Zostawię je w środku, żebym wiedział, co to za marynata. I prosty. Wrzucamy jajka do marynaty. Pyk, pyk, pyk. I tyle. Trochę doleję przygotowanej wody, bo troszeczkę brakło, ale to nic. Wejdzie szóste? A nie, nie będę musiał dolewać. 6 jajek i spoko. I tak to wygląda. Zaraz to zagotuję słoik 20-30 minut max i odstawiamy do stania na jakieś 2 tygodnie. Po 2 tygodniach można próbować. Dobre na zagrychę do czystej wody na przykład. I nie tylko. Woda się zagotowała. Tak se fajnie pyka. O, zaparowało. Po 20-30 minutach wyłączamy, zostawiamy do ostygnięcia i tyle. A jeszcze sprawdzamy, czy dekiel załapał, czy nie. Także to na tyle będzie. Róbcie takie jajka, w razie W będziecie mieli jakieś pożywienie. Można przechowywać bardzo długo. Jak Ci się podobało, to zostaw coś po sobie. Podziel się tym filmem, nie wiem, z rodziną, koleżanką, kolegą, kochankiem, kochanką itp. itd. Do następnego.